9 rano, jesteśmy w salonie Hondy, między innymi Hondy firmy Vögel w Dreźnie. No, przyjechaliśmy tu po Audi A3 z 2003 roku dla klienta, który z nami nie przyjechał. Chciał tylko, żebyśmy przyjechali, zobaczyli, sprawdzili auto, ewentualnie dzisiaj auto odebrali jemu do domu dowieźli. Na tę chwilę idziemy poszukać naszej sprzedawczyni, pani Bushman, no i porozmawiamy z nią na temat auta, obejrzymy auto i będziemy dalej decydować, co z samochodem. To już w kontakcie telefonicznym z klientem. No okej, klucze mamy. Auto znaleźliśmy, znaczy pani sprzedawczyni nam pokazała, pani Bushman. No i stoi to nasze Audi A3. Wczoraj sprawdzali, odpalało, jeździło. No teraz dopiero widać, na zdjęciach tego nie było widać. Auto ma po stronie pasażera, na drzwiach przednich i tylnych i na nadkolu no, takie przetarcie, to spore przetarcie. Z przodu na przednim zderzaku również. Prawa strona wolna od wszelkich jakichś takich lakierniczych uszkodzeń. Dobra, odpalimy, wyjedziemy, sprawdzimy i zobaczymy, jak auto się prezentuje w środku. No widać 20 lat, 2003 rok, więc 19 lat. Powycierane przyciski, przełącznik świateł, świeci się czujnik oleju. No, nie działa tutaj zamykanie kubka. Klimatyzacja też tak sobie działa. Środek, no jak do 20 lat, w normalnym stanie, no, tak jak powinien 20-letni może wyglądać. No, troszeczkę przybrudzony, widać, że samochód po przyjęciu nie został w ogóle sprawdzony. W samochodzie jest pierwotny brief, czyli pierwotna karta pojazdu niemiecka, pierwszy właściciel, 2003 marzec. To było na Audi, później w lipcu 2004 było zarejestrowane na osobę prywatną. Serwisowy, jest nawet książka serwisowa 2.7, 2.13 z takimi dużymi przeskokami wpisy. No i później 18, 223, 18, 223, tu był wymieniany rozrząd, sprzęgło, na 248 olej, na 261 również olej. Audi i Audi.
No, także tak wygląda ten samochód. A tak jak wcześniej mówiłem, no a tutaj na prawej stronie, stronie pasażera, zarysowania nadkolu, na drzwiach, na tych drzwiach też ma ewidentnie, może teraz lepiej widać, taką krechę. Nie wiem, czy widać, ale krecha jest przez całe drzwi. Przód troszeczkę oskrobany. Przód troszeczkę oskrobany. I z prawej strony delikatnie parę rys. Tak poza tym, no dwie rzeczy ma. Klima niespecjalnie działa i czujnik poziomu oleju. Czy to czujnik, czy to elektryka. No w każdym razie pojawia się błąd czujnika poziomu oleju. Lekko brudny, lekko przydymiony, ale tak poza tym, no jak na 2003 rok, 270 tysięcy, no normalny samochód, no normalny samochód za 1500 euro. Otwieranie maski jest dwuetapowe. Tą klapkę zwalnia się od środka kabiny kierowcy normalną dźwignią, a później, żeby zwolnić maskę, są dwa pokrętła. Jedno z lewej strony, drugie z prawej strony. Obydwa się skręca w lewą stronę i w tym momencie maska już jest wolna i można otwierać komorę silnika. Za chwileczkę do bagażnika wsadzimy te opony zimowe Hancocka, stalówki, ale w bardzo dobrym stanie. W bagażniku mamy wszystkie niezbędne rzeczy, lewarek, linka holownicza, no i akumulator. Och. Tak się prezentuje bagażnik naszego Audi A2. Mamy dokumenty samochodu. Jesteśmy w Wydziale Komunikacji. Za chwileczkę, za 5 minut idziemy do Wydziału Komunikacji. Mamy na 10:45 termin. No to znaczy, że samochód został kupiony. Z tymi drobnymi wadami, które posiada, czyli ten czujnik oleju i klimatyzacja słabo działająca. Pan Piotr podjął decyzję, że ok, brać. Także teraz tylko kwestia tablic i za chwileczkę wracamy do salonu. To jest po drodze w kierunku autostrady do granicy, więc mniej więcej za pół godziny będziemy odbierać auto i będziemy wracać do kraju. No dobra, jesteśmy na zapleczu już salonu Honda. Tu stoi już na tablicach nasza Audi A2.
No tablicę szybciutko załatwiliśmy. Jeszcze trzeba będzie podjechać gdzieś samochód lekko spłukać, zatankować i będziemy mogli spokojnie jechać. A tak dla przypomnienia, auto jest z 2003 roku. Audi, później od 2008 jeden klient, od 2013 do 2022 lutego ostatni klient, czyli ostatnia pani Alena, miała to 9 lat. Bezwypadkowe, serwisowane, no wpisy różnie, ale widać, że raczej serwisowane regularnie, raczej w jakichś autoryzowanych, bo i Peugeot, i Audi. No, technicznie no dwie rzeczy, tak jak już mówiłem, klimatyzacja niespecjalnie działająca i czujnik poziomu oleju. Czy uszkodzony, czy elektryka, czy inne jakieś szkody wynikające z tego, nie wiemy. Pan Piotr zdecydował, że auto brać w takim stanie, jakim stoi. Olej jest w silniku, bo sprawdzaliśmy dwukrotnie, więc wszystko jest w porządku. W trasie jeszcze sprawdzimy, czy ewentualnie olej nie ucieka. Ale tak poza tym wszystko jest ok. No poza tym, że brudny, ale to akurat szybko do ogarnięcia. No dobra, jedziemy teraz auto zatankować i będziemy zmierzać do kraju. No okej, wracamy naszą A2 do domu. Jesteśmy 50 km od granicy, od Görlitz. Auto sprawuje się bez zarzutu, jeśli chodzi o formę techniczną. Jedynie co cały czas świeci się kontrolka sensora oleju silnikowego, poziomu oleju silnikowego. Od czasu do czasu się odezwie, piśnie, a tak poza tym wszystko jest ok. Jedziemy. Niedługo będziemy przekraczać granicy, troszeczkę samochód trzeba będzie zatankować i pomkniemy dalej do pana Piotra.